Kobiety, kobiety i mężczyźni są na świecie od najdawniejszych czasów. I czy to ladies and gentlemen, czy madame monsieur, to po prostu są. I żeby przekonać się, jak to jest za granicą, wzięliśmy tekst Henricha von Pattisona, który nam rzucił na to światło. I teraz wyobraźmy sobie taką romantyczną, sielską scenkę.
Zagraniczną.
Tak, zagraniczną, oczywiście, że zagraniczną. Mały, biały domek.
Zagraniczny.
W tle góry,
Czyli Gebirge.
przy domku płotek,
Zagraniczny.
obok płotka biegnie piesek,
Hund.
wesoło szczeka,
Hund, hund, hund.
koło domku rośnie sobie jakieś owocowe drzewko,
Apfelbaum.
na niebie lecą ptaszki,
Luftwaffe.
a na tym tle słychać słodziutki świergot Gretty.
Ach, piękna jest nasza germańska przyroda. Wydoiłam krowy, zaraz nadrę ogórków. Zrobię Wilhelmowi mizerii, będzie chłop pojadał. Jak mawiają w Monachium, i w plasterkach się da. Ej, Wilhelm, gdzieżeś? Hej, Wilhelm! To nie Wilhelm, to brat jego, Otto.
Otto i ja. Gretto, tego co mam ci powiedzieć, nie mogę powiedzieć, nie ująwszy pierwej twej kibici. Wilhelm idzie do wojska.
Przywołuję cię do porządku. Do dobrego niemieckiego porządku.
Ta wieść spadła na mnie nagle, niczym alpejski orzeł. Potrzebowałem wsparcia.
Ale Wilhelm do wojska, a co z krowami, co z ziemią, co ze mną?
Obrobię, wszystko obrobię.
Prawdziwy z ciebie brat.
Najprawdziwszy.
O, czy to kozaki Wilhelma stukają tak melancholijnie?
Gretto! Czeka mnie długa służba! Na cztery lata! Opuszczę nasze strony, żeby bronić nasz ojcoland!
Nasz ojcoland,
Nasz ojcoland, ojcoland ponad wszystko.
Gretto! Idę na wojnę! Powiedz, czy dasz sobie radę?
Jak mawiają w Köln, nie bój żaby. Przejmę wszystkie twoje obowiązki.
Uspokoiłeś mnie, Otto, ale Gretto! Powiedz, czy wiernie czekać będziesz?
Słucham?
Czy wiernie czekać będziesz?
Będę czekać!
Ale czy wiernie?
Nie ciśnij, widzisz, że cierpi.
Dobrze, więc idę. Za pół godziny odlatuje mój cepelin do Berlina. Muszę zająć miejsce dla niepalących.
Wilhelm!
Co?
Mizeria będzie czekać!
Jaka mizeria?
Nieważne, idź. I poszedł bronić naszego hajmatu, abyśmy mogli spokojnie spać.
Ja, jak to pięknie ujęłaś, Gretto. Spokojnie spać. W takim razie może byśmy tak i jolala, i.
Ja.
Ja też.
No. Nie?
Kochanie, mam prośbę do ciebie, wiesz, bo strasznie jesteś kochana, wiesz? Naprawdę, a widzę, że zaskoczona jesteś, no. Ale naprawdę ja ci powiem, jesteś taka, ja cię tak nie doceniam, a ty tak świetnie gotujesz przecież. O, jak ty gotujesz, jak ty się dziećmi potrafisz zająć, no. A jak ty działkę skopałaś ostatnio. Naprawdę, jesteś fantastyczna. I mam taką właśnie jeszcze jedną prośbę do ciebie. Czy mogłabyś mi koszulę poskładać? Bo wiesz co, bo wyjeżdżam i chciałbym, żeby ona była tak złożona, żebym nie musiał jej prasować, nie? Pamiętasz, jak ją kupowałem? Ona w taki kwadracik była złożona. Tak? Ale wydajesz się być zaskoczona. Przecież to jest normalne, że żony swoim mężom składają koszulę. Czy nie? No chyba, że jakaś patologia, nie? No ale my jesteśmy porządna rodzina. No to poskładaj, poskładaj, kochanie. No śmiało. To sąsiadka ci pomoże. No, proszę bardzo, proszę bardzo. A ja coś powiem ci, powiem coś tobie i twoim koleżankom. Powiem coś takiego, co na pewno was, drogie panie, bardzo mocno zdziwi. Drogie panie, mężczyźni są też wrażliwi. Zdziwienie, nie? Tak, mężczyźni są też wrażliwi. To nie są takie prymitywne, gruboskórne stwory, które do higieny potrzebują tylko kawałka szarego mydła i woreczka żwiru. Nie. Tam w środku, pod tym owłosionym torsem też bije serce. Tak samo jak wam. Dlatego kobieto, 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 kobieto. O, przepraszam. <laughs> Kobieto, kobieto. Ty jeżeli takiego spotkasz na swojej drodze, to ty go przytul do piersi. Ty nawet nie wiesz, jak on to lubi. Ale panowie, jak dobrze mówię, to chrząknijcie znacząco.
<clears throat> Pani tak patrzy na mnie smutnym i surowym wzrokiem. Ja zaraz podejdę do pani wolnym, ale zdecydowanym krokiem. Stanę obok pani, rzucę krótkie spojrzenie i zaśpiewam pani o tym, co jest moim marzeniem.
Pocałuj, małpoluda. Życie tak krótko trwa. Przełam, obrzydzenie. Siabadabada. Możesz zamknąć oczy i zrobić tylko dzióbek, zanim coś zobaczysz. Ja zrobię to, co lubię. Ja śpiewam już minutę, a usta me jeszcze suche. Wow! Może być namiętnie, ja bardzo chętnie. Więc kobieto, ruszże tyłek wreszcie, bo poszukam ust na mieście i utracisz szansę, by pocałować się z szympansem. Pocałuj, małpoluda. Życie tak krótko trwa. Przełam, obrzydzenie. Szabadabada. Możesz zamknąć oczy i zrobić tylko dzióbek, zanim coś zobaczysz. Ja zrobię to, co lubię.